Dzień dobry, dziękuję, że oglądasz mój film. Dzisiaj unboxing słuchawek SMS Audio On Ear Wired. Przepiękne, duże pudełko. Naprawdę możemy czuć psychiczną satysfakcję z tego, że zapłaciliśmy za nie dosyć dużo. W związku z czym oczywiście mamy instrukcję po polsku dedykowaną na klientom z naszego kraju. No i jak widać ciężko, aż ciężko wychodzą z tego opakowania. Opakowanie jest naprawdę piękne. Jest na nim 50 Cent, który gratuluje zakupu fantastycznego sprzętu. Ma dla nas trzy informacje. Po pierwsze, słuchawki dają genialną jakość dźwięku. Po drugie, mają swój styl, komfort i luksus. A po trzecie, są wytrzymałe, długotrwałe. No i rekomenduję je jako do częstego używania. Słuchawki on-ear są w super takim twardym pokrowcu, który zabezpiecza je przed mechanicznymi uszkodzeniami. Otwierając w ogóle ten cały karton, to mamy wrażenie, że Rolexa ze środka wyciągamy. No, cena inna niż Rolex, ale są piękna skóra biała, naprawdę bardzo delikatna. Jest specjalna ściereczka do pielęgnacji słuchawek oraz odłączany kabel audio. Kabel audio ma wbudowany mikrofon. Można przyciskiem wyciszać muzykę i rozmawiać przez telefon. Są naprawdę śliczne, mięciutkie, pachnące. Skóra jest bardzo delikatna, nie ma informacji, ale dla mnie to wygląda, że to jest kozia skóra. Czyli mamy Street by 50 Cent, słuchawki on ear, unboxing, SMS audio. Piękne, naprawdę piękne, warte ceny. Polecam.